Serdel nieraz aportował tenisowe piłeczki. Ale żadna nigdy nie smakowała atramentem. To były cenne piłki, których portier miał strzec jak oka w głowie. Serdel nie umiał przekonać George'a, by nie otwierał cudzych paczek. Ale potrafił grać w obronie. George nie miał pojęcia, kto mu to wszystko przysłał.
E, jedną chwileczkę. Mam pod drzwiami małpę i jamnika. Ci kurierzy nie wiedzą, co robią. Jeśli moje przesyłki nie będą dobrze zapakowane, to zrobię straszną awanturę.
Wszystko stało się jasne. Przesyłki miały swojego adresata i kurier dał je George'owi przez pomyłkę.
Zejdę na dół i sprawdzę resztę, gdy tylko skończę rozmowę.
Trzeba posprzątać, nim kolekcjoner zejdzie do holu. Wystarczy włożyć piłki do właściwych pudełek. Żadna filozofia. Czasem niektóre rzeczy nie mieszczą się tam, gdzie powinny być. Lub mieszczą się i jeszcze zostaje zapas. A jednak każda ma swoje miejsce. Kiedy już się to wie, sprawa jest prosta. Nawet dla małej małpki.
Serdel pokazał, jak położyć paczkę poziomo. Udało się. Wszystkie paczki były zamknięte. Prawie.
Widzę, że wszystkie są na miejscu. O! Nawet bezcenna kula do kręgli Andy'ego Super Bowlinga.
Wróciłem. I jak pańskie przesyłki?
Są tu wszystkie. Pański pies i małpa się nimi zajęli.
To świetnie. Dziękuję, Serdelku. Dziękuję, George. Cieszy mnie, że Serdel pomógł ci dopilnować porządku w holu. George, jeżeli chcesz, to zejdź tu do nas jutro rano. Mianuję cię moim zastępcą. Jutro mnie nie będzie, a rano mają nam przywieźć wodę.